Witamy w piekarnikiparowe.com. Jak wiecie, w naszym salonie jest dużo piekarników parowych, nakręciliśmy mnóstwo filmów. No właściwie przez salon, przez naszą ofertę przewinęło się kilkaset piekarników i to tych najlepszych piekarników, piekarników w pełni parowych, czy też piekarników ze wspomaganiem pary. Dzisiaj jest pewne ukoronowanie tej oferty, ponieważ odpowiemy sobie, jaki jest najlepszy piekarnik na świecie. No i to jest ten piekarnik, jest już u nas w salonie, piekarnik absolutnie rewelacyjny. Zanim jednak, jeżeli ktoś ogląda ten film jako pierwszy, to tylko przypomnę, że takie piekarniki parowe, te najlepsze piekarniki parowe, gotują na parze, pieką z parą, pieką też bez pary, czyli są zwykłymi piekarnikami. Mają takie egzotyczne funkcje jak na przykład sous vide. Oczywiście mnóstwo, mnóstwo funkcji. Dzisiaj sobie pokrótce na przykładzie tego piekarnika też przypomnimy, jakie to są dokładnie funkcje. Natomiast jeżeli ktoś oglądał jeden z ostatnich filmów o takich markach popularnych i super piekarnikach jak Bora i Miele, no to wiecie, że doszła nowa funkcjonalność, jest to mycie się piekarników jak zmywarki. Absolutnie cudowna sprawa. No i w ogóle świetne piekarniki do użytku domowego. No i taka krótka geneza tych piekarników Miele i Bora, bo są to hiperpiekarniki absolutnie rewelacyjne, ale też w bardzo wysokich cenach. Natomiast skąd one się wzięły? Skąd ta funkcjonalność? No i oczywiście wzięła się z gastronomii, z piekarników profesjonalnych. No i tak, piekarnik Miele brał się ze zwykłego piekarnika, taka jest geneza pochodzenia tego piekarnika, czyli zwykły piekarnik, który zyskiwał dodatkowe funkcjonalności, czyli piekarnik miał wszystkie grzałki, góra, dół, termoobieg, dochodziła później możliwość gotowania na parze czy pieczenia z parą. No a rok temu doszła jeszcze funkcja mycia się tego piekarnika właśnie jak zmywarka. Jeżeli zaś chodzi o piekarnik Bora, to geneza tego piekarnika jest inna. Firma Bora troszkę skróciła drogę i weszła w kooperację z firmą, która robi profesjonalne urządzenia. I został po prostu piekarnik profesjonalny, zminiaturyzowany i dopasowany do standardów domowych. Bora dodała do tego piekarnika okap po to, żeby on już i przypominał, i działał jak piekarnik profesjonalny. Natomiast geneza tego piekarnika firmy UNOX CASA, bo tak się nazywa, jest jeszcze inna. Firma UNOX jest to firma włoska i jest to jeden z liderów sprzętu profesjonalnego do gastronomii. I wymyśliła sobie też, podobnie poniekąd trochę jak firma Bora, że będzie sprzedawała takie urządzenie do użytku domowego, ale przenosząc taki piekarnik właściwie 1 do 1, nie zmniejszając go w stosunku do wymiarów gastronomicznych, dodając szufladę, o której zresztą zaraz powiemy, i dodając okap, ale taki okap, który może pracować na filtrze węglowym, ale może też odprowadzać powietrze do wentylacji. Oczywiście taki piekarnik Jest też przygotowany po to, żeby wsunąć go w meble. I takie piekarniki, ponieważ tu mamy jeden piekarnik, ale jest jeszcze podwójny piekarnik, pasuje do standardów lodówek, ale tych standardów lodówek, które są popularne w Stanach Zjednoczonych. Jak są popularne w Stanach Zjednoczonych, no to ta moda powoli też przychodzi do nas, do Europy. Zobaczcie zresztą na te zdjęcia. Jak stoję przy tym piekarniku i przy tradycyjnym piekarniku, to ten piekarnik wydaje się dosyć duży. On jest duży, natomiast jeżeli jest duża przestrzeń kuchenna, wydaje się zupełnie standardowym piekarnikiem. Jakość tu jest iście gastronomiczna, ten design został troszkę udomowiony, jest troszkę subtelniejszy, natomiast trzeba pamiętać jedną rzecz, że taki piekarnik waży blisko 140 kg. To świadczy o jego jakości, o jego wykończeniu, jakie mechanizmy zostały tutaj zastosowane i jakie materiały. Tak z ciekawości Wam tylko powiem, że najlepsze piekarniki parowe, które są na rynku, nie ważą więcej niż 50 kg. Więc to daje wyobrażenie, jaki to jest piekarnik. No i przyjrzyjmy mu się w detalach. Na dole mamy szufladę, zresztą za chwilkę ją będziemy otwierać. Oczywiście po środku jest piekarnik, któremu też się przyjrzymy za chwilę, jak wygląda w środku. I na górze jest okap. I ten okap nie tylko wentyluje to, co z tego piekarnika się wydobędzie podczas otwierania tych drzwi, ale też ma inną funkcję. On wentyluje cały piekarnik, ponieważ piekarniki profesjonalne mają bardzo dużą wydajność, bardzo dużą przepustowość, czyli to powietrze, czy też powietrze konwekcyjne z parą właściwie przepływa podczas pieczenia cały czas przez ten piekarnik. Pokazywaliśmy Wam kiedyś takiego rationala profesjonalnego, gdzie nie było akurat okapu zamontowanego. On miał właściwie taką rurę na górze, można powiedzieć jak rurę wydechową w samochodzie, właśnie po to, żeby ten piekarnik cały czas działał, cały czas cyrkulował. Pokazaliśmy Wam ostatnio piekarniki AEG czy Bosch. No tam w taki subtelny sposób zostało to robione, są takie mini przegrody po to, żeby właśnie w piekarniku też na przykład nie zostawała para, tylko to powietrze, żeby cyrkulowało. Oczywiście to na takie warunki domowe, takiego powiedzmy domowego, subtelnego piekarnika wystarczy, natomiast ten piekarnik jest do bardzo wytrwałej i wydajnej pracy. Stąd też taki poważny okap. No oczywiście najciekawsze rzeczy dzieją się w środku. Zanim dostaniemy się do tego piekarnika, no zobaczymy takie masywne drzwi z bardzo masywnym uchwytem i uwaga, taki piekarnik otwiera się na dwa razy. Tak to jest właśnie w gastronomii, a wszystko po to, żeby taki piekarnik był bezpieczny. Podczas pracy tego piekarnika, tego przerzucania tego powietrza z parą, naprawdę jest bardzo dużo pary, tym samym wysokiej też temperatury. Więc żeby użytkownik mógł bezpiecznie się dostać do piekarnika, na dwa razy otwieramy właśnie ten piekarnik.
No i w środku w takim piekarniku dzieje się kulinarna magia. Oczywiście, jeżeli ktoś się zetknął kiedyś z gastronomią, to żadna to jest niespodzianka. Tak po prostu działają piekarniki profesjonalne, żeby właściwie wszystko się w nich dało zrobić. Oczywiście piekarnik jest wykonany ze stali nierdzewnej w środku. Jeżeli chodzi o standard, widzicie takie drabinki, bardzo solidne drabinki. Nie ma w piekarnikach profesjonalnych prowadnic, które tak ładnie wysuwają te blachy, ponieważ no, takie prowadnice nie wytrzymałyby jakby tej wydajności tego piekarnika i tego, co w takim piekarniku przygotowujemy. Tu są proste blachy czy ruszty, ale jest też takie naczynie ze stali nierdzewnej, w którym możemy na przykład gotować ryż, więc ten ryż no, z tą wodą bardzo dużo waży. To ma być piekarnik właściwie zaprogramowany jako niezniszczalny, więc te wszystkie elementy takie delikatne, jak choćby prowadnice, zostały usunięte z tego piekarnika, a są takie bardzo solidne drabinki, właściwie drabiny, gdzie wsuwamy te blachy. I widzicie, że te drabinki nie zostały przyspawane, czy nie są wytłoczone w komorze piekarnika, tylko są z takim dystansem do ścianek. Wszystko po to, żeby ta wydajność, ten obieg, ta cyrkulacja powietrza była jak najbardziej skuteczna. No, na dole mamy termosondę, oczywiście termosonda wspaniała sprawa. Wydawałoby się, że profesjonalni kucharze nie używają takich rzeczy, mogą w pamięci wiedzieć po prostu, co ile się przygotowuje. Absolutnie to jest nieprawda. Termosonda jest zupełną podstawą właściwie w każdym piekarniku profesjonalnym i też powinna być w użytku domowym. Ja za każdym razem, w każdym filmie, o każdym piekarniku mówię właśnie o termosondach, że to jest absolutnie podstawa, żeby działać. Przygotujcie sobie chociaż raz takiego steka zapieczonego gdzieś tam na patelni żeliwnej, na płycie gazowej czy indukcyjnej. Później włóżcie taką termosondę, oznaczcie sobie, jaka ma być temperatura i zobaczycie, dlaczego tak o tym mówię. Jest też zresztą specjalny film, czy o stekach, czy o filecie z łososia. Absolutnie wspaniała sprawa i być musi. No i teraz tak, to jest piekarnik przygotowany na cztery poziomy naczyń profesjonalnych, w skrócie GN, czyli jest to GN 1x1, jest to najbardziej standardowy rozmiar używany w gastronomii. Tak wygląda taka blacha. Czasami w piekarnikach gastronomicznych tutaj mamy po szerokości, powiedzmy, umieszczone te drabinki i tym samym blachy, czasami jest tak po głębokości. No wydaje mi się, że tak jest wygodniej i ten piekarnik też tak został skonstruowany, żeby z kolei nie zajmował zbyt dużo miejsca w meblach. I dzięki właśnie takiemu standardowi piekarnik daje nam nieograniczone możliwości, bo oczywiście mogą być blachy płytkie, mogą być blachy głębokie, tutaj jest akurat no taka powiedzmy pośrednia blacha jeszcze teflonowana. Natomiast mamy następne ciekawe akcesoria różnego typu plansze do grillowania. A tutaj jest taka kratka, ale mogą być to innego typu grille. No tutaj jest taki klasyczny grill.
No, może być to też taki grill w kształcie rombu. Już mi się kojarzy właśnie taki stek z takimi kształtami właśnie wypieczenia. No, mogą oczywiście jeszcze być takie blachy, taka kratownica właściwie do smażenia frytek. Uwaga, do smażenia, powiemy o funkcjach smażenia w piekarniku. A możemy dokupić sobie też taką siatkę. No tu jest dosyć ciekawa blacha, chociażby może być na jajka sadzone. No jest oczywiście jeszcze tradycyjny ruszt. No jest to taki piekarnik mega multifunkcyjny. Właściwie w piekarniku możemy zrobić wszystko. Wspominałem wcześniej oczywiście, że gotujemy, że pieczemy z parą na różnych poziomach, pieczemy oczywiście też bez pary, natomiast dochodzą dodatkowe funkcje, jak choćby smażenie, ale jeszcze jest jedna ciekawa funkcja, to jest wędzenie, czyli mamy takie pudełeczko stalowe i tutaj wsypujemy nic innego jak wiórki. Dzięki temu powiedzmy te steki, które grillowaliśmy, możemy jeszcze uwędzić, nadać im taki drzewny aromat. I zobaczcie, gdzie to w ogóle wkładamy, bo pierwszym razem jak dostaliśmy ten piekarnik, no nie do końca wiedziałem, natomiast jest specjalna grzałka na górze. No i mamy w całej okazałości nagą tą komorę tego piekarnika, więc możemy się nacieszyć i zobaczyć, jak wygląda. Oczywiście jest bardzo duży wentylator, widzimy taką rurkę, która doprowadza parę i wrzuca tą parę na ten wentylator, więc ten duży wentylator rozprowadza tą parę po całym piekarniku. No tutaj są takie ciekawe parametry, zobaczycie na zbliżeniach. Prędkość powiedzmy tego powietrza, no uwaga, 118 km na godzinę. Ta wytwornica pary też jest parametr, w jaki sposób działa. No i oczywiście informacja, że wszystko się myje jak zmywarka, ale to się myje jak zmywarka. Tych programów jest kilka, jeżeli chodzi o mycie, czyli takie bieżące, bardziej intensywne. I tutaj jest ten wiatrak, który rozprowadza detergent po piekarniku. No i jeszcze taka czwarta informacja na tej obudowie tego wentylatora, że właśnie ta termosonda wspomniana wcześniej ma 4 punkty, z których pobiera informacje o temperaturze potrawy. No, dzieje się tak dlatego, że powiedzmy, jeżeli wbijemy w potrawę, czasami jeden z punktów może być poza potrawą, więc mógłby być ten pomiar nieskuteczny, a tak to mamy tą średnią z tych wszystkich punktów. No na dole widzicie taką kratkę, gdzie ta woda z płynem zostaje odprowadzona do odpływu. Trzeba pamiętać, jeśli nie powiedziałem, że takie super, hiper piekarniki mają stały odpływ i dopływ wody. No i zobaczmy jeszcze, jak wygląda ta szuflada pod piekarnikiem, bo ona ma bardzo ważną rzecz do spełnienia. Oczywiście możemy przechować tutaj różnego typu naczynia. Tu jest takie naczynie, o którym wspomniałem wcześniej, czyli choćby do gotowania, czy to ryżu, czy też warzyw. No, naczynie składa się z przykrywki, z naczynia pełnego i z naczynia dziurkowanego. Zresztą takie naczynia może w mniejszych rozmiarach znacie już z tych piekarników, które prezentowaliśmy Wam wcześniej. No i tutaj w tej szufladzie jest ciekawa dosyć funkcja. Piekarnik, jak wiecie, ma stałe podłączenie do wody i odpływ wody I myje się jak zmywarka, natomiast do tego mycia potrzebny jest detergent. I uwaga, ten detergent jest podpięty na stałe. Czyli nie jest tak, że wlewamy gdzieś, czy dokładamy jakąś tabletkę, czy wlewamy jakiś płyn. Na stałe mamy wypełniony pojemnik i właściwie no, po każdym użyciu piekarnika możemy włączyć mycie krótsze, dłuższe. Więc jest to bardzo wygodne. No, piekarnik, przypominam, że służy do tego, żeby być wydajnym i właściwie takim bezobsługowym. No więc wyciągamy ten pojemnik, napełniamy raz na jakiś czas i po prostu działamy. No oczywiście mamy masywne, bardzo grube drzwi, grube szkła i co ciekawe, oświetlenie jest w drzwiach, więc doświetla nie tylko przestrzeń piekarnika, ale doświetla też tą przestrzeń roboczą, gdzie pracujemy. Do sterowania piekarnikiem mamy taki duży wyświetlacz, możemy też sterować za pomocą telefonu. Natomiast no, jak już jest taki duży wyświetlacz, raczej jeżeli ktoś będzie korzystał z tego piekarnika, to będzie właśnie korzystał z tego sterowania. Gdzieś w tej kuchni mnie przynajmniej telefon nie pasuje. Nie chodzi o ten piekarnik, ale w ogóle nie widzę telefonu i sterowania telefonem w kuchni właśnie tymi urządzeniami grzewczymi. No natomiast sterowanie jest bardzo podobne do tradycyjnych piekarników parowych, tych, o których mówiłem wcześniej, czyli oczywiście wszystko możemy ustawiać manualnie, czyli możemy regulować sobie temperaturę do 260 stopni, jest regulacja wilgotności co 10% i jest też regulacja intensywności pracy wentylatora, czyli możemy tą pracę poniekąd przyspieszać tego piekarnika. Wtedy wentylator pracuje intensywniej i z większą mocą. Czyli jeżeli zależy nam na czasie, a w kuchni na pewno jest tak czasami, że ten czas jest najważniejszy, to jeszcze możemy regulować intensywność pracy piekarnika. Czego nie ma właściwie, przynajmniej ja nie znam takiej funkcji w takim tradycyjnym piekarniku domowym. Kolejną rzeczą, która znalazła się w piekarnikach domowych, w tych piekarnikach takich powiedzmy tradycyjnych, o których mówiłem wcześniej, to jest pieczenie skokowe, czyli w tym piekarniku też można zaprogramować, że piekarnik na przykład w danym momencie piecze, a później na koniec grilluje. Tych skoków jest tutaj bardzo dużo, więc można zaprogramować, co się będzie działo z potrawą bez zmieniania już danej funkcji. Oczywiście tutaj piekarnik działa w taki sposób, że możemy na przykład gotować, a na końcu grillować, ponieważ ten piekarnik pozbędzie się tej wilgoci. Piekarnik ma ultra czułe sensory wilgotności, więc i dużą przepustowość, więc momentalnie pozbywa się wilgoci po to, żeby grillować. No i oczywiście są też programy automatyczne. Teoretycznie znowu wydaje się nam, że jeżeli jest to piekarnik właściwie profesjonalny i stworzony na bazie piekarników profesjonalnych dla profesjonalistów, no to właściwie oni wszystko wiedzą, jak taki piekarnik działa. Absolutnie nieprawda, tym bardziej, że ten piekarnik jest właściwie dla użytkownika takiego domowego. No i to, co zawsze jest najfajniejsze w piekarnikach, jak włączacie sobie wyświetlacze tutaj u nas, właśnie to są programy automatyczne. No i pokazywałem Wam kilka piekarników, jakie mają funkcje automatyczne, ale tutaj rozbudowanie tych funkcji jest absolutnie Rewelacyjne, jest ich mnóstwo, właściwie nieograniczona ilość, ponieważ piekarnik musi przygotować potrawę w punkt i często taki piekarnik musi przygotować potrawy w punkt, w sensie nawet kilkadziesiąt potraw na raz. No i przyjrzyjmy się tak pokrótce. Jest choćby grill, uwaga, grill z parą, jest sama para, czyli choćby gotowanie na parze, tudzież pieczenie z parą na mniejszych poziomach, jest też duszenie, no i uwaga, jest też smażenie, tak? Zobaczmy w ramach ciekawostki, co się wydarzy, co chcemy smażyć, więc mamy te ikonki takie bardzo efektowne, bardzo ładne i to jest naprawdę ciekawe i widzimy tutaj, że możemy i jajecznicę robić, i wołowinę, i choćby drób. No są jajka sadzone, a widzieliście też specjalną blachę do tych jajek sadzonych. Oczywiście jak już wybierzemy potrawę, to możemy zaznaczyć też stopień wypieczenia tej potrawy. Pokazywałem Wam takie pudełeczko metalowe, do którego sypiemy wiórki drewniane po to, żeby wędzić w tym piekarniku. Oczywiście jest tutaj właśnie ta funkcja wędzenia w programach automatycznych. No i oczywiście znowu rozbudowane to menu, czyli co chcemy wędzić. Ja zaznaczyłem w tym naszym przypadku wołowinę. No i teraz jaka część tej wołowiny. Ciekawa pozycja jest śniadania, czyli w piekarniku możemy kompleksowo przygotować cały zestaw śniadaniowy. No i możemy oczywiście jeszcze mieć metodę sous vide i bardzo ważna funkcja regeneracja. Ja zawsze Wam mówiłem, że piekarnik parowy jest wspaniałą sprawą. Możemy korzystać kilka razy dziennie właśnie dlatego, że ma funkcję regeneracji, czyli odświeżenie jedzenia. I to nie działa tak jak w mikrofali, tak jak przypominam za każdym razem. Piekarnik tutaj dodaje trochę pary, oczywiście dodaje temperaturę. W ten sposób jedzenie nie jest wysuszone, nie jest zniszczone, ponieważ mikrofala psuje jedzenie, ponieważ daje dużo temperatury, zbyt dużo temperatury w krótkim czasie. No i to mnie zaciekawiło też, jak to działa, bo uwaga, tu jest regeneracja w tych programach automatycznych też rozbudowana, czyli inaczej działa regeneracja do potraw grillowanych, ponieważ jak tej pary będzie za dużo, no to ta potrawa straci ten, powiedzmy, swój charakter, tak? Nie będzie właśnie taka zgrillowana, tylko zostanie namoczona za bardzo, jeżeli tej pary było zbyt dużo. Inna będzie regeneracja dla potraw smażonych, więc regenerujemy, odświeżamy choćby potrawy właśnie grillowane czy smażone. No oczywiście odświeżamy też potrawy gotowane na parze, no i tutaj będzie na pewno dużo więcej pary. A z ciekawostek jeszcze, no to jest regeneracja takich gotowych dań, gdzie wkładamy talerze do tego piekarnika z gotowym daniem.
No i słuchajcie, jak tak sobie włączam ten piekarnik i on zaczyna działać, to czuć tą jakość tego piekarnika i tą masę tego piekarnika i tą wydajność piekarnika. Od razu ten wentylator zaczyna pracować, no czuję się, że ma się do czynienia z urządzeniem absolutnie profesjonalnym. No jest oczywiście profesjonalna metoda sous vide, która trafiła też do piekarników parowych, czyli przygotowania potraw w woreczkach foliowych. To dla takich, bym powiedział, że już miłośników, jeżeli chcemy uzyskać ten efekt takiej delikatności tego mięsa. Produkty często, jeżeli dokładamy do nich czy masło, czy oliwę z oliwek, no są właśnie takie oleiste, delikatne, bym powiedział, rozpływające się w ustach. Często taką potrawę właśnie po wyjęciu z woreczka warto jeszcze obsmażyć na patelni, czy zgrillować choćby jeszcze w piekarniku. Czyli one raz, że się rozpływają powiedzmy w ustach, ale jeszcze mamy ten efekt grillowania i z wyglądu, i oczywiście w smaku. No i jest tutaj wspaniała funkcja. Obiecałem, że kiedyś zrobię film z takiego pieczenia właśnie całonocnego. Tutaj jest specjalna funkcja. Dlaczego potrawa jest w piekarniku przez całą noc, czyli powiedzmy przez 8-10 godzin? I uważam, że jest to absolutnie fantastyczna sprawa, więc przetestujcie sobie w swoich piekarnikach. Często włącza się po prostu dwie grzałki. Przygotowuje się oczywiście, preparuje się najpierw jakieś szynki w lodówce, pekluje się po to, żeby przeszło smakiem tych potraw, które dajemy. Najczęściej to robimy w lodówce i wkładamy do takiego piekarnika na całą noc i ustawiamy niższe temperatury, czyli mniej więcej 75-80 stopni. Mięso uwielbia niską temperaturę, paradoksalnie, ponieważ białko ścina się bardzo powoli i to mięso jest bardzo delikatne. I wszystko właściwie po to, żebyście sami mogli zrobić swoje wędliny. Czyli możemy kupić czy szynkę, czy schab bez kości, w ten sposób przygotować. No i właściwie na cały tydzień macie swoją zdrową, świetnie przygotowaną, świetnie przyprawioną wędlinę. No i tutaj mamy do tego właśnie, jak wspomniałem, specjalny program. No i oczywiście też zostało to podzielone na różne mięsa. No i tak z ciekawości zobaczmy, jaką temperaturę ma wołowina. No i ciekawe, że wołowina ma jedną z niższych temperatur. Widzicie, że tu jest ta maksymalna temperatura przy dobrym wypieczeniu jest 62 stopnie. No i zresztą tak samo jest przy stekach. Teraz ustawiłem wieprzowinę i widzicie 75 stopni. To jest taka dosyć ciekawa historia z tymi temperaturami, bo zawsze właśnie jest tak, że wołowina to jest najniższa temperatura, wyższa wieprzowina, najwyższa temperatura, zobaczycie, jest przy drobiu. Jeżeli zetknęliście się z pieczeniem choćby za pomocą termosondy albo z takimi informacjami, jaka temperatura powinna być w środku potrawy, gdy potrawa jest gotowa, to mniej więcej będziecie mieć te przedziały, które tutaj podaje piekarnik. No przy drobiu oczywiście mamy jeszcze wagę, mamy temperaturę już 85 stopni, temperaturę, o której wspomniałem wcześniej, i możemy też sobie ustawić, o czym nie mówiłem wcześniej, stopień tego wypieczenia, spieczenia na zewnątrz potrawy. No słuchajcie, mistrzostwo świata ten piekarnik, absolutnie profesjonalny piekarnik pod każdym względem wykończenia, jakości, sposobu działania. Jest to najlepsze urządzenie, jakie mamy w salonie. No jak piekarnik jest naszym najlepszym piekarnikiem i najlepszym piekarnikiem na świecie, to cena też jest najlepsza na świecie. No i piekarnik kosztuje, tak jak dzisiaj kręcimy ten film, około 65 tysięcy złotych i tego piekarnika nie kupujemy tak sobie jak każdy inny piekarnik. Taki piekarnik jest sprzedawany z usługą montażu i krótkim instruktażem. Dzisiaj wydaje mi się, że odpowiedziałem na kilka pytań, które rodziło się w Waszych głowach podczas tej prezentacji, ale wydaje mi się też, że najważniejsze pytanie, jakie rodzi się w Waszych głowach, jest takie: po co to komu? No oczywiście, jeżeli myślimy w kontekście zwykłego piekarnika, takiego domowego, mniejszego, jak choćby miele, no to taki piekarnik zaawansowany, no w sumie już nie ma większego sensu, chyba że ktoś ma duży dom, ma rezydencję, przygotowuje przyjęcia, to wtedy taki piekarnik ma sens. Często na takich przyjęciach pracują też profesjonalni kucharze, więc tacy kucharze będą się idealnie czuć właśnie w takim środowisku. Więc właściwie z miejsca, bez zapoznania się z piekarnikiem, może taki kucharz już przygotowywać właśnie takie przyjęcie. Piekarnik ma bardzo dużą wydajność, więc na pewno obsłuży kilkanaście czy kilkadziesiąt osób. Tak czy inaczej, urządzenie fenomenalne, absolutnie je polecamy. No i zapraszamy do salonu, żeby sobie w ogóle zobaczyć, nawet jeżeli nie będziecie myśleć, nie będziecie kupować takiego urządzenia, jak takie urządzenie wygląda. Bo właśnie takie urządzenie było bazą do tych najlepszych piekarników domowych typu Miele czy Bora, czy choćby AEG Electrolux. Ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam do kolejnych prezentacji.